Cześć! Ponieważ moje filmy na YouTubie cieszą się dość sporym zainteresowaniem, aż jestem zdziwiony, postanowiłem nagrać Wam kolejne w tematyce, która interesuje Was najbardziej. Dlatego skupimy się dzisiaj trochę na ciąży i opowiem Wam, dlaczego w ciąży mamy objawy rwy kulszowej, mimo że nie jest to sprawka kręgosłupa. Jeżeli przyjrzymy się miednicy, to jest miednica kobiety w skali jeden do jednego, to zobaczymy, że otwór dolny nie jest wcale specjalnie wielki. A mam, musimy mieć świadomość, że tędy musi wydostać się na świat dziecko, no bo cały kanał rodny, prawda, tutaj nam się powiększy. Nasz organizm jest mądry i już w trakcie ciąży przygotowuje się odpowiednio do porodu. W związku z tym y, odpowiednie hormony, zwane relaksynami i elastynami, y, zmiękczają, w cudzysłowie mówiąc, nasze stawy po to, by tu mógł zajść pewien niewielki, ale ruch. Dzięki temu w trakcie porodu występuje ruch kości miednicy i dziecko może bezpiecznie wydostać się na świat, nie robiąc krzywdy ani sobie, ani kobiecie rodzącej. Wiąże się z tym pewien problem. Jeżeli miednica zaczyna się ruszać nam w trakcie ciąży, kobieta traci stabilność chodzenia i mogą pojawić się problemy. W związku z tym organizm reaguje, napinając sobie odpowiednie mięśnie, które są ulokowane tutaj, powiedzmy, pod pośladkiem, i te mięśnie napinają się dla lepszej stabilizacji miednicy. Jak dobrze się przyjrzymy temu modelowi, to tutaj zobaczymy, że mamy takie korzonki nerwowe i musimy wiedzieć, że one tutaj układają się w jeden duży nerw, który biegnie sobie przez całą nogę aż do dużego palca naszej stopy. Nerw nazywamy kulszowym. I tu już zaczynamy jakby kojarzyć objawy rwy kulszowej i nerw kulszowy. Czym są w ogóle objawy rwy kulszowej? Jest to zespół różnych dolegliwości, głównie bólowych, oraz może, mogą to być zaburzenia czucia, mrowienie i tak dalej, i tak dalej, spowodowane właśnie problemami z tym nerwem, nerwem kulszowym. Najczęściej są to problemy wywołane przez kręgosłup, który uciska korzenie nerwowe i powoduje ból na obwodzie ciała. Natomiast w przypadku ciąży ucisk na ten nerw nie występuje w kręgosłupie, a tutaj niżej, w momencie kiedy nerw przebiega tu przez całą naszą nogę, jest przykryty odpowiednimi mięśniami. Mięśnie te, napinając się, dotykają, podrażniają, przyciskają nerw kulszowy i powodują objawy, które kobieta czuje dokładnie tak jak objawy rwy kulszowej, więc może je kojarzyć z bólami kręgosłupa. Często one są takie nie do końca jednoznaczne. Zdarza się, że ból ten pojawia się trochę wyżej w okolicy odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Zdarza się, że czujemy je w okolicy biodra, często całego pośladka i bardzo często promieniuje nam do całej nogi. Ten problem często jest źle zdiagnozowany przez fizjoterapeutów i lekarzy, którzy określają to jako właśnie problemy z kręgosłupem, Próbując wtedy wykonywać rehabilitację kręgosłupa, nie osiągamy efektów. Natomiast dzięki odpowiedniej pracy właśnie z pośladkiem, z mięśniami, które tutaj mamy, mięśniem gruszkowatym, mięśniem pośladkowym średnim, jesteśmy w stanie osiągnąć bardzo fajne rezultaty terapeutyczne. Dlatego pamiętajcie, w ciąży kręgosłup rzadko boli, nie musi boleć i każdy ból w ciąży można wyeliminować, trzeba tylko w odpowiednim czasie zgłosić się do swojego fizjoterapeuty. Dzięki, do usłyszenia.